Użytkownicy S dwadzieścia trzy Ultra mogli mieć już pewnie styczność z Tongate'em, ale teraz przy okazji S dwadzieścia cztery Ultra właśnie Tongate Mech Series powraca, czyli jedno z najsolidniejszych pancernych etui dostępnych na rynku. I co dla mnie jest zabawne, to właśnie nazwa, ponieważ mech kojarzy mi się z tymi wielkimi robotami, jak oglądaliście może ten film jak Pacific Rim i tak dalej. To słuchajcie, będziemy mieli takie wrażenie, że nasz telefon dosłownie wchodzi do takiego ogromnego mecha, staje się jego pilotem. Bo jak sami zobaczycie, no tutaj w tym opakowaniu jest konkret. Na początku zaznaczę, że będziemy mówili o dwóch Tongate'ach. Jak widzicie, one się nawet wielkością od siebie różnią, ponieważ w jednym znajdziemy dodatkową ramę z klipsem do zadań specjalnych. Sami wszystko zobaczycie zaraz na zbliżeniach. Wypadałoby zacząć od opakowania, ponieważ mamy wrażenie, że odpakowujemy nie etui do telefonu, a co najmniej telefon. Jeśli chodzi o opakowanie, tutaj Tongate wykonał fenomenalną robotę. No i tutaj z mojej strony głęboki ukłon, ponieważ no tak chciałbym, żeby było zapakowane moje etui. Wszystko jest bezpiecznie schowane w takiej gąbeczce. Dostajemy w ogóle list od Tongate'a. Dostajemy także mokre chusteczki. To już może Was zadziwić, ponieważ w tym opakowaniu nie dostajemy jedynie etui. To jest praktycznie cały zestaw ochrony dla naszego telefonu. Mamy także szkło dla telefonu oraz folię z ramką z dodatkową szczeliną na nasz kciuk, żeby odblokowywać naszego Samsunga. Więc słuchajcie, to jest kompleksowa ochrona, nie tylko naszego tyłu, ale także przodu telefonu. No i dalej, jak zobaczycie, tutaj wszystko ładnie odłożę, bo nie chcę, żeby to się pogubiło. No jak sami zobaczycie, tutaj już wyjmujemy po prostu naszą właśnie tą ramkę, a dalej mamy to, co tygryski lubią najbardziej, czyli plecki. To, co łączy oba tyły, to jest zasuwana, to jest zasuwana wyspa obiektywów. Jak widzicie, do samego końca możemy odsunąć, e, tę naszą zaślepkę i od razu uspokajam. Ta zaślepka, ta zasłona nie będzie dotykała naszych obiektywów. Wiele osób się o to martwi. Spokojnie, jest tam wystarczająca przestrzeń pomiędzy obiektywem a tą właśnie zasłoną.
Teraz macie na ekranie pokazane to, jak skorzystać właśnie z tej ramki z folią ochronną z punktem na odcisk linii papilarnych. Jest to bardzo prosty proces. Korzystamy najpierw z naszych mokrych ściereczek, później wkładamy telefon do ramki, ramkę do case'a i całość zakończona. Słuchajcie, być może mieliście już założoną własną folię ochronną albo szkło ochronne. W takiej sytuacji nie musimy korzystać z tego, co oferuje nam Tongate i możemy od razu włożyć telefon do ramki, a później do naszego etui. Gdyby Wasz telefon uderzył przypadkowo ekranem o ziemię, to jak widzicie, nasz case wykracza ponad płaszczyznę telefonu, czyli to on przyjąłby siłę uderzenia. Mamy ramę z klipsem. Ten klips działa fenomenalnie. Możemy go sobie przyczepić na przykład do paska. Montuje się to, jak widzicie, błyskawicznie. Przyczepiamy sobie ten klips. Jeśli chodzi o to, czy ten, ta rama trzyma dobrze nasze etui, sami sobie zobaczcie. Tutaj sobie złapię właśnie za tego klipsa tylko. Nie ma się o co martwić. Absolutnie nie ma się o co martwić. Więc powiedziałbym, że solidna robota w wykonaniu Tongate'a. No i powiedziałbym, że to jest case dla ludzi od zadań specjalnych, dla osób, które lubią chodzić na przykład w góry, które uprawiają sport, które wychodzą w teren. Na przykład dla osób, które pracują gdzieś, na bu-, chodzą gdzieś po budowach. Także trzeba po prostu mieć telefon gdzieś przy sobie, yy, przy ręku, dla, dla fachowców. Tak samo jak w westernach rewolwerowcy, tak samo my z naszym case'em Tongate'a chcemy mieć go cały czas przy sobie. Chcemy mieć cały czas przy sobie nasz telefon na wyciągnięcie ręki. Więc to nie jest case dla osób, które, sam nie wiem, wychodzą do pracy biurowej, mają, wiodą spokojne życie. To jest raczej dla osób, które faktycznie ścierają się z jakimś ryzykiem, bo musicie pamiętać też, że to nie jest case, powiedzmy, wyjściowy. To jest case dla osób, y, dla takich action manów. Kiedyś jak byłem mały, to były takie zabawki action man. To właśnie jak jesteście takim action manem, action woman also, to możecie właśnie sobie takiego case'a sprawić i na pewno się nie zawiedziecie.